Kochani, zanim rozpoczniemy, pomodlimy się, aby Pan Bóg przeprowadził nas przez to studium Słowa Bożego. Dlatego proszę, abyśmy powstali, a ja uklęknę. Dobry Wszechmogący, dobry nasz Boże Ojcze, dziękujemy Tobie za tą możliwość, że możemy otwierać swobodnie Twoje Słowo i je studiować. Dlatego prosimy, abyś teraz zlał na nas swego Ducha Świętego, by nas wypełnił i dał nam jak najlepsze zrozumienie treści, które dzisiaj będziemy studiować i przyswoić, aby też one były dla nas pożyteczne i abyśmy my mogli być dla Ciebie pożyteczni w służbie, do której nas powołałeś. O to prosimy, powołując się na Twoje obietnice w imieniu Jezusa. Amen. Ewangelia Mateusza, rozdział 25, wiersze od 1 do 13. Wtedy podobne będzie Królestwo Niebios do 10 panien, które wziąwszy lampy swoje, wyszły na spotkanie oblubieńca, a 5 z nich było głupich, 5 zaś mądrych. Głupie bowiem zabrały lampy, ale nie zabrały z sobą oliwy. Mądre zaś zabrały oliwę w naczyniach wraz z lampami swymi. A gdy oblubieniec długo nie nadchodził, zdrzemnęły się wszystkie i zasnęły. Wtem o północy powstał krzyk: oto oblubieniec, wyjdźcie na spotkanie. Wówczas ocknęły się wszystkie te panny i uporządziły swoje lampy. Głupie zaś rzekły do mądrych: użyczcie nam trochę waszej oliwy, gdyż lampy nasze gasną. Na to odpowiedziały mądre: o nie, gdyż mogłoby nie starczyć i nam, i wam. Idźcie raczej do sprzedawców i kupcie sobie. A gdy one odeszły kupować, nadszedł oblubieniec i te, które były gotowe, weszły z nim na wesele i zamknięto drzwi. A później nadeszły pozostałe panny, mówiąc: Panie, Panie, otwórz nam. On zaś odpowiadając rzekł: zaprawdę powiadam wam, nie znam was. Czuwajcie więc, bo nie znacie dnia ani godziny, o której Syn Człowieczy przyjdzie. Dzisiaj będziemy chcieli sobie zacząć rozmawiać o przypowieści o 10 pannach. Powiedziałem zacząć, bo jeśli Bóg da, to będziemy mieć dwa kazania o tej przypowieści, bo w jednym wszystkiego nie da się zmieścić, a już na pewno nie przy moich zdolnościach. Chcę zacząć gwoli wprowadzenia od starożytnych zwyczajów weselnych na wschodzie, bo ta przypowieść jest osadzona właśnie w kontekście wesela i wschodnich zwyczajów w tej kwestii, więc zobaczmy pokrótce, jak to się odbywało w czasach biblijnych. Zaręczyny między oblubieńcą a oblubieńcem, oblubienicą a oblubieńcem, czyli między panną młodą a panem młodym, odbywały się w domu ojca panny młodej. Tam pan młody płacił posag. Jak wiemy, Jezus oddał siebie, żeby zapłacić posag za swoją oblubienicę, tak? Następnie pan młody wracał do domu swojego ojca, aby przygotować dom, w którym miał mieszkać ze swoją żoną po ślubie. I Jezus też w 14 rozdziale Ewangelii Jana mówi o tym, że przygotował dla nas dom.
Podczas okresu przygotowań panna młoda pozostawała w domu swojego ojca, przygotowując się do ślubu. O przygotowaniach oblubienicy też mówi apostoł Paweł w liście do Efezjan w 5 rozdziale. W międzyczasie pan młody wysyłał zaproszenia do gości weselnych. Pan młody wysyłał gościom specjalne szaty, które dawały im prawo do uczestnictwa w weselu jako goście. Ci, którzy nie mieli szat, nie mieli prawa przebywać w komnacie weselnej. I to już jest temat na osobne studium, bo to jest w innej przypowieści, więc dzisiaj jakby nie chcę wchodzić w ten temat. Gdy miejsce i panna młoda były gotowe, pan młody wracał do domu panny młodej, aby zabrać ją do domu swojego ojca, gdzie odbywała się ceremonia zaślubin. I tu znowu 14 rozdział Ewangelii Jana. Druhny oświetlały drogę gościom, aby trafili do domu weselnego, zwłaszcza kiedy wesele odbywało się nocą, a w tych krętych uliczkach miast wschodnich, w Jerozolimie na przykład, no to można było się łatwo zgubić, bo trzeba było kogoś, kto oświetla drogę. No i następnie odbywało się przyjęcie weselne w domu ojca pana młodego. No to już nam wiele mówi, już te zwyczaje, bo to ten język się często przewija w Biblii, zwłaszcza w Nowym Testamencie. Rozpatrzmy więc, co mamy w przypowieści o pannach. Oświetlanie drogi do komnaty weselnej to jest głoszenie Ewangelii w celu zaproszenia osób na wesele. Wszystkie panny twierdziły, że są wierzące, bo wszystkie miały lampy i oliwę w swoich lampach. Jednak mądre panny miały zapas oliwy w swoich naczyniach. 5 mądrych było prawdziwymi chrześcijanami, a 5 głupich było fałszywymi. Opóźnienie w przyjściu Pana Młodego na wesele jest także opóźnienie w otrzymaniu przez Jezusa Królestwa od Ojca. No bo przecież Jezus jeszcze nie przyszedł, prawda? Dalej jest krzyk o północy. To jest ostatnie zaproszenie na wesele. Drzwi zostają zamknięte. Zakończenie czasu próby, gdy wszystkie przypadki na sądzie zostaną ostatecznie rozstrzygnięte. No i odbywa się wesele. Jezus poślubia swój Kościół, swoje królestwo jako całość po zamknięciu drzwi. Potem wracają głupie panny i błagają o wejście, ale jest już za późno. Dlaczego? Bo drzwi są zamknięte. Jest już za późno, aby przygotować się po zakończeniu czasu próby. I Pan Jezus mówi, czuwajcie, bo nie wiecie, kiedy wasz Pan przyjdzie. W kontekście przyjście Pana Młodego jest na wesele, które odbywa się w niebie. Nie wiemy, kiedy to nastąpi, ale później Jezus przyjdzie już po swój lud, który zaślubił w niebie. I ta symbolika jest rozsiana po całej Biblii, zwłaszcza w Apokalipsie. Na przykład Apokalipsy, 21 rozdział, drugi wiersz. I widziałem miasto święte, Nowy Jeruzalem, wstępujące z nieba od Boga, przygotowane jak przyozdobiona oblubienica dla męża swego.
Oblubienica baranka to Nowe Jeruzalem wraz ze wszystkimi odkupionymi, którzy są w nim. A miasto jest stolicą jego królestwa, więc możemy być pewni, że otrzymanie królestwa od Ojca i poślubienie jego oblubienicy to dwa uzupełniające się sposoby powiedzenia tego samego. Jezus poślubia swoją oblubienicę i otrzymuje królestwo przed swoim drugim przyjściem. Ellen White przyrównuje otrzymanie królestwa przez Chrystusa do poślubienia przez Jezusa swojej oblubienicy. I czytam z książki Doświadczenia i Widzenia, strona 207. I to jest w kontekście zakończenia czasu próby. Każdy przypadek był rozstrzygnięty albo na śmierć, albo na życie. Podczas gdy Jezus służył w świątyni, odbył się sąd nad sprawiedliwymi zmarłymi, a potem nad sprawiedliwymi żywymi. Gdy Chrystus dokonał pojednania za swój lud i wymazał jego grzechy, otrzymał swe królestwo. Liczba poddanych nieba została dopełniona. Odbyło się wesele baranka, zaś królestwo, władza i moc nad wszystkimi królestwami pod całym niebem dane zostały Jezusowi i spadkobiercom zbawienia, a Jezus miał panować jako król królów i pan panów. Jezus nie żeni się z miastem, z cegły i zaprawy, złota i srebra. Żeni się z Nowym Jeruzalem w sensie, że żeni się z odkupionymi wszystkich wieków, którzy są w środku miasta. Obecnie jesteśmy symbolicznie Jerozolimą, jako lud Boży, ale gdy Jezus przyjdzie, symbol spotka rzeczywistość i prawdziwie zamieszkamy w świętym mieście. I teraz pytanie za 100 punktów. Czy na weselu Pana jesteśmy gośćmi czy oblubienicą? Odpowiedź brzmi tak. Ci, którzy głoszą Ewangelię, zapraszają gości na wesele. Ci, którzy przyjmują zaproszenie, stają się częścią Panny Młodej zbiorowo, a gośćmi indywidualnie. Jako Kościół jesteśmy oblubienicą zbiorowo, a każdy z osobna jest gościem na weselu. To jest zrozumiałe. Kiedy rozpoczął się sąd, który miał... Może inaczej. Kiedy rozpoczął się sąd, który miał ustalić, kim będzie oblubienica Jezusa? Jest konkretna data, tak? 22 października 1844 rok. Wtedy właśnie Jezus przyszedł do Ojca, aby rozpocząć ten proces, który ostatecznie umożliwił mu otrzymanie królestwa lub poślubienie swojej oblubienicy. Kościoła jako całości. Kiedy sąd się skończy, oblubienica, cały Kościół, przygotuje się dla niego, Jezus ją poślubi, czyli przejmie królestwo. Kiedy każda osoba przyjmie lub odrzuci zaproszenie na wesele, drzwi się zamkną, a Jezus otrzyma królestwo lub poślubi swoje królestwo, tak? To jest cały czas ta sama terminologia. I goście, którzy przybędą za późno, zostaną uznani za nieprzygotowanych, niegodnych. Gdy Jezus przyjdzie na ziemię, zabierze swoją oblubienicę do domu Ojca w niebie. Zabierze tylko tych, którzy byli gotowi.
Kiedy wierni przybywają do nieba, zasiadają z Jezusem, aby spożyć ucztę weselną. Jednak gdy czytamy w przypowieści, że oblubieniec przychodzi, to owo przyjście oblubieńca w tym miejscu, w tym kontekście nie jest drugim przyjściem na ziemię. Kontekst jasno wskazuje, że oblubieniec przychodzi do komnaty weselnej na wesele, a wesele odbywa się w niebie. Więc musimy powiązać przypowieść o 10 pannach z poprzednim kontekstem. Co poprzedza przypowieść o 10 pannach? Cały 24 rozdział Mateusza, prawda? Co tam Jezus mówi? Mówi tam o znakach poprzedzających Jego przyjście. Że będzie jak za dni Noego, że trzeba czuwać, bo Jezus przyjdzie jak złodziej w nocy, więc ten poprzedni kontekst wskazuje, że przyjście nie jest drugim przyjściem Jezusa na ziemię, ale jest Jego przyjściem do Ojca w celu zaślubin z Jego królestwem, z Jego oblubienicą. Dlatego te wersety porównują przyjście Jezusa do przyjścia złodzieja i to też jest kazanie na osobny temat. W przypowieści o panach jest kilka ważnych symboli. Nie mamy czasu rozpatrywać każdego z osobna, więc tylko nadmienię, gdzie w Biblii można znaleźć wyjaśnienie. W kazaniu, które przygotowałem na następny raz, postaram się to dokładnie uwypuklić. Teraz zrobimy tylko tak pokrótce. 10 panien lub dziewic, bo to jest tłumaczone albo panny, albo dziewice, w zależności od przekładu, tak? To są te, które wyznają, że wierzą w Jezusa jako Zbawiciela i Pana. Dziewica to czysty Kościół, 12 rozdział Apokalipsy. I wszystkie z nich przyjęły zaproszenie Pana Młodego, by przyjść na wesele. Lampy to Pismo Święte, Psalm 119, werset 105. Oliwa, Duch Święty, 4 rozdział Księgi Zachariasza. Oświetlanie drogi do komnaty weselnej to głoszenie Ewangelii w ciemnym świecie, aby prowadzić grzeszników do komnaty weselnej. Mądre panny to prawdziwi naśladowcy Jezusa. Głupie panny to powierzchowni naśladowcy Jezusa. Wiemy, że miały oliwę w lampach, ale nie miały dodatkowego zapasu w naczyniach. Oblubieniec to jest kto? Jezus. Oblubienica to wszyscy Jego wierni ludzie ze wszystkich epok jako grupa. Dodatkowy zapas oliwy w naczyniach. Głupie panny otrzymały wczesny deszcz, ale nie późny deszcz. Dobrze zaczęły, ale opóźnienie je zniechęciło. Pozwoliły, aby ich doświadczenie religijne wczesnego deszczu umarło, a późny deszcz nie mógł im pomóc. Kiedy roślina obumrze, późny deszcz nie będzie dla nich przydatny. Opóźnienie. Przyjście Jezusa na wesele opóźniło się dłużej niż oczekiwano. Wszystkie się zdrzemnęły, tak? Co oznacza drzemka. Rozczarowanie z powodu opóźnienia. Głupie panny straciły wiarę, ale mądre panny nie. Krzyk o północy. Donośny sygnał rozpoczęcia sądu nad zmarłymi w 1844 roku, po którym nastąpi sąd nad żywymi, zanim zamkną się drzwi czasu próby.
Głupie panny prosiły mądre o oliwę, tak? Co znaczy prośba o oliwę? Nie możemy dzielić się charakterem ukształtowanym przez Ducha Świętego z innymi. Nie da się tego zrobić. Przyjście oblubieńca. Jezus idzie do Ojca, aby otrzymać królestwo, poślubić swoją oblubienicę. Zamknięte drzwi to koniec czasu próby i nadejście czasu ucisku. Wesele. Jezus otrzymuje królestwo od Ojca w niebie, gdy sąd śledczy dobiega końca, a liczba jego ludu jest kompletna, dopełniona. Już wiadomo, kim będą poddani jego królestwa. Ci, którzy byli gotowi, weszli do komnaty na wesele. Jest jeszcze krzyk nieprzygotowanych, gdy wracają do komnaty. Panie, wpuść nas! Ale nie mogą wejść. Jest za późno, aby się przygotować. I jest jeszcze głos na końcu: nie znam was. Być gotowym to znaczy modlić się, czuwać, zajmować się sprawami Bożymi, inwestować w dzieło Boże, pracować i objawiać miłość Jezusa. Ten krzyk głupich dziewic, Panie, Panie, przypomina nam z Ewangelii Mateusza nieco wcześniejszy rozdział, tak? 7 rozdział Ewangelii Mateusza, gdzie ci, którzy wypędzali demony, czynili cuda, prorokowali w imieniu Chrystusa, mówią: Panie, Panie, ale Jezus odpowiada im co? Nie znam was. Istnieją zasadniczo trzy wymiary, w których należy rozpatrywać tę szczególną przypowieść. Jeden z nich dotyczy czasów końca i dlatego powinien być nam szczególnie bliski i ważny. I o tym chciałbym powiedzieć sobie następnym razem, bo zajęłoby to nam za dużo czasu. Dzisiaj chcę poruszyć pozostałe dwa wymiary. Obydwa są historyczne, ale warto je zgłębić. Po pierwsze, i o tym powiem sobie dość krótko, to sytuacja Żydów za dni Chrystusa. Jan Chrzciciel był przyjacielem oblubieńca. Sam siebie tak nazwał, tak? W Ewangelii Jana 3,29. Natomiast Jezus był oblubieńcem. I Ellen White zauważa w książce Doświadczenia i Widzenia na stronie 191, cytuję: Ci, którzy odrzucili świadectwo Jana, nie mieli żadnego pożytku z nauki Jezusa. Ich sprzeciw wobec poselstwa przepowiadającego jego przyjście postawił ich tam, gdzie nie byli w stanie przyjąć nawet najmocniejszego dowodu na to, że Jezus jest Mesjaszem. Szatan doprowadził tych, którzy odrzucili poselstwo Jana jeszcze dalej, mianowicie do odrzucenia i ukrzyżowania Jezusa. Po dokonaniu tego dzieła doprowadzili oni siebie do tego, że nie byli już w stanie przyjąć błogosławieństwa w dniu Pięćdziesiątnicy, które pokazałoby im drogę do niebiańskiej świątyni. Czyli oblubieniec przyszedł, a oni, czyli Żydzi w czasach Jezusa, nie byli gotowi, pomimo że nazywali się ludem Bożym. Zatem mądrymi pannami za dni Chrystusa i apostołów byli ci, którzy przyjęli Jezusa i tworzyli wczesny Kościół, a głupimi pannami byli ci, którzy Jezusa odrzucili.
Drugie zastosowanie dotyczy ruchu Millerytów do roku 1844. Jako iż nasz Kościół Adwentystów Dnia Siódmego nigdy nie zaistniałby, gdyby nie dzieło Williama Millera, warto przyjrzeć się temu tak, jak ta przypowiedź wypełniła się w tych niezwykłych czasach. Miller, jak wiemy, żył w Stanach Zjednoczonych w pierwszej połowie XIX wieku i odkrył w Biblii proroctwo z Księgi Daniela 8:14 i cytuję z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej: aż do 2300 wieczorów i poranków wtedy świątynia zostanie oczyszczona. Zrozumienie miał takie, że odnosi się to do oczyszczenia ziemi przy powtórnym przyjściu Jezusa. Rozpoczęcie okresu 2300 dni, które odczytał jako lata, wziął z 9 rozdziału Daniela, licząc od dekretu o odbudowie Jerozolimy, i był to dekret perskiego króla Artakserksesa z roku 457 przed naszą erą. Zatem 2300 lat w przód, no to wyszedł mu rok 1843. I dopiero potem dopatrzono się, że nie powinno się liczyć roku zerowego. I tak ostatecznie doszli do roku 1834. Milleryci rozumieli, że oczyszczenie świątyni wiąże się ze starotestamentowym Dniem Pojednania, który według kalendarza karaimskiego, według którym się posłużyli, wypadał wówczas 22 października. Czy ogłaszali, że nadeszła godzina sądu Bożego? Tak. Czy głosili, że ludzie muszą się w szczególny sposób przygotować na Dzień Pojednania? Tak. Milleryci robili właśnie to, czego wymagano od ludzi przygotowujących się na Dzień Pojednania. Gromadzili się, trapili swoje dusze, sprzedawali swoje dobytki, wyznawali swoje grzechy, pościli, studiowali Pismo Święte, spłacali swoje długi i używali własnych pieniędzy do spłacania długów innych ludzi, a nawet pozostawiali swoje plony na polach. Oni naprawdę wierzyli, że Jezus miał przyjść w tym wyznaczonym czasie 22 października 1834 roku. Utożsamiali bowiem wypełnienie Dnia Pojednania z powtórnym przyjściem Jezusa. A wiemy, że w starotestamentowym cyklu świątecznym przed Dniem Pojednania było jeszcze święto Trąb. Więc działalność ruchu Millerytów była wypełnieniem tego święta Trąb, jako przygotowanie do Dnia Pojednania. Osobiście więc ci ludzie przygotowali się na Dzień Pojednania. Pomimo iż błędnie zrozumieli, jakie wydarzenie miało mieć miejsce. To przygotowanie było niesamowite. Nie tylko przygotowali się osobiście, ale głosili poselstwo, gdzie się dało.
I to wtedy miało miejsce ten krzyk o północy z tej przypowieści. To było wtedy, gdy po rozczarowaniu w roku 1843, gdy Jezus wtedy nie przyszedł, na nowo dokonali obliczeń i obudzili się z drzemki latem roku 1844, powiedzieli: oto nadchodzi oblubieniec, teraz mamy właściwą datę. Nadchodzi oblubieniec, wyjdźmy mu na spotkanie. Jest to także znane pod nazwą Ruch siódmego miesiąca, bo Dzień Pojednania wypadał w kalendarzu żydowskim w siódmym miesiącu, więc tak to zostało nazwane. I wtedy tłumy z całych wschodnich Stanów Zjednoczonych głosiły poselstwo o mającym wkrótce nadejść dniu sądu. To było radosne poselstwo, bo wierzyli, że Jezus powróci, ich bliscy zmartwychwstaną, a Jezus weźmie wszystkich do nieba. Tak jak powiedziałem, prawda, że Miller i jego zwolennicy błędnie zrozumieli wydarzenie, ale mieli rację co do czasu. A potem, gdy data minęła, studiowali Pismo Święte jeszcze bardziej i zrozumieli, że coś bardzo doniosłego stało się w roku 1844, jednak mylili się co do wydarzenia, jakie miało miejsce. Czy ich poselstwo napotkało sprzeciw i opozycję? Tak, był wielki sprzeciw. Przeogromna opozycja przeciwko ich poselstwu. I generalnie ich poselstwo podzieliło wszystkich na dwie grupy. Tych, którzy to poselstwo przyjęli, tych, którzy je odrzucili. Jeżeli znamy książkę Wielki Bój, to wiemy, że Ellen White opisała ten ruch w żywych barwach. I ja chciałbym może przeczytać parę cytatów. Wielki Bój, strona 213. Od czasów apostolskich żaden ruch religijny nie był tak wolny od ludzkich błędów i podstępów szatana, jak ten mający miejsce jesienią 1844 roku. Jeszcze po upływie wielu lat ci, którzy brali w nim udział i wiernie stali na skale prawdy, wciąż odczuwali uświęcający wpływ tego błogosławionego dzieła i potwierdzali, że pochodziło ono od Boga. Więc gdy czytacie ten rozdział, z którego pochodzi ten cytat, także rozdział przed nim i po nim, no to znajdziecie tam żywy opis pasji, jaką mieli Milleryci, by nieść poselstwo, przygotować się na dzień sądu. Jak tu zatem stosuje się przypowieść o 10 pannach? Wyjście panien symbolizuje odnowę, która nastąpiła w wyniku głoszenia poselstwa pierwszego anioła, który zapowiadał godzinę sądu Bożego z księgi Daniela. Wielki Bój, strona 208. Przyjście Chrystusa, zwiastowane w poselstwie pierwszego anioła, przedstawione zostało jako przybycie oblubieńca. Ogromne przebudzenie, jakie nastąpiło na skutek głoszenia wieści o jego rychłym przyjściu, jest odpowiednikiem wyjścia panien w celu spotkania oblubieńca. Wszyscy, którzy przyłączyli się do tego ruchu, twierdzili, że przestrzegają Biblii, mają Ducha Świętego. Błąd polegał na tym, jeszcze raz powtórzę, że myśleli, że przyjście oblubieńca na wesele oznaczało drugie przyjście Jezusa, by poślubić swoją wierną oblubienicę.
Bo spodziewali się, że oczyszczenie świątyni, o którym mówił Daniel, oznacza oczyszczenie ziemi przy powtórnym przyjściu Jezusa. Więc wśród millerytów były i głupie, i mądre panny. Mądre panny przeżyły głębokie doświadczenie z Panem i tęskniły za przyjściem Jezusa. Ponownie Wielki Bój, strona 208, cytuję. Ta druga grupa, symbolizowana przez mądre panny, otrzymała odradzającą Bożą łaskę i oświecającą moc Ducha Świętego, która Słowo Boże uczyniła dla nich pochodnią nogą i światłością ścieżką. Bojaźni Bożej ludzie należący do tej grupy badali Pismo Święte, by poznać prawdę i z gorliwością dążyli do czystości serca i życia. Posiadali osobiste doświadczenie, wiarę w Boga i Jego Słowo, które nie mogło zachwiać ani rozczarowanie, ani zwlekanie. Natomiast głupie panny miały powierzchowną, emocjonalną, impulsywną i pełną strachu relację z Panem, która oczekiwała natychmiastowej nagrody. Z tej samej strony cytat. Działały, grupa symbolizowana przez głupie panny, działały na skutek porywu uczucia. Uroczyste poselstwo wzbudzało w nich lęk, ale wiarę swą opierały na ludziach i zadowoliły się jedynie migotliwym światłem dobrych chęci, bez gruntownego zrozumienia prawdy i rzeczywistego działania łaski Bożej w sercu człowieka. Wyszły naprzeciw Pana pełne nadziei na natychmiastową nagrodę, nie były wszakże przygotowane na zwłokę i rozczarowanie. Kiedy przyszły próby, ich wiara zachwiała się, a lampy poczęły gasnąć. Jak już wspomniałem, pierwotnie wyznaczono datę na rok 1843, a potem na wiosnę roku 1844. I Jezus nie przyszedł ani w tym czasie, ani następnym. Oblubieniec zwlekał z przyjściem. I rozczarowanie w tym czasie przyniosło przesiew. Ci, którzy byli powierzchownymi wierzącymi albo działającymi pod wpływem impulsu, odeszli. Część głupich panien odpadła. Zwłoka w przyjściu oblubieńca sprawiła, że wszystkie panny zapadły w drzemkę. Ale była ona inna dla obu tych grup. I ponownie Wielki Bój, strona 208. Zdrzemnęły się wszystkie i zasnęły. Jedni w beztrosce i braku wiary, drudzy cierpliwie czekając, aż otrzymają więcej światła. Jednak wydawało się, że w godzinie próby także ta druga grupa straciła już do pewnego stopnia gorliwość i czujność. Powierzchowni i połowicznie oddani Bogu nie mogli już więcej opierać się na wierze swych braci. Każdy sam musiał wstać albo upaść. I tak jak powiedziałem, krzykiem o północy był więc ten ruch siódmego miesiąca, przełom lipca i sierpnia 1944 roku. Kiedy jeden z millerytów, Samuel Snow, odkrył błąd w proroczym rachunku. 2300 dni nie zaczęło się wiosną, ale jesienią roku 457 przed naszą erą. Dlatego też musiało się kończyć jesienią. Bo przecież Dzień Pojednania był świętem jesiennym.
I wówczas powstało głośne wołanie: oblubieniec nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. Wierni święci obudzili się z drzemki i nastąpiło wielkie odrodzenie religijne. Prasy drukarskie znów zaczęły pracować. Wraz z potężnym proroczym głoszeniem, że oblubieniec miał przyjść, aby zabrać swoją oblubienicę 22 października 1834 roku. Zatem czekali. A gdy ustalony termin minął, Jezus nie przyszedł. Zamiast przyjść na ziemię, aby poślubić swoją oblubienicę, Jezus przeniósł się do miejsca Najświętszego, aby otrzymać królestwo swojego Ojca. Co oznacza to samo, że miał poślubić swoje królestwo. Jednak ci, którzy oczekiwali na Niego na ziemi, nie wiedzieli o tym w tym momencie. Dlatego ich rozczarowanie było tak bolesne. I ponownie było widać, kto jest mądrą panną, a kto głupią. Mądre panny zbadały proroctwa i gdy odkryły prawdę, weszły przez wiarę za Jezusem do miejsca Najświętszego. Głupie panny, czyli ci, którzy mieli powierzchowną wiarę, płytkie doświadczenie religijne, ci wydrwili poselstwo, w które wcześniej wierzyli i porzucili prawdę. Nie weszli za Jezusem do miejsca Najświętszego. Dla nich można by powiedzieć, jak w przypowieści, drzwi były zamknięte. Nie dlatego, że Bóg tak zdecydował, ale dlatego, że sami tak wybrali. Z powodu ich własnych decyzji. Posłuchajcie, Wybrane poselstwa, tom 1, strona 61. Pokazano mi w widzeniu, i nadal w to wierzę, że w 1834 roku miało miejsce zamknięcie drzwi. Wszyscy, którzy ujrzeli światło pierwszego i drugiego poselstwa anielskiego i odrzucili to światło, zostali pozostawieni w ciemności. A ci, którzy zaakceptowali je i przyjęli Ducha Świętego, który brał udział w głoszeniu poselstw z nieba i którzy potem wyrzekli się swej wiary i ogłosili swe doświadczenie złudzeniem, tym samym odrzucili Ducha Bożego i nie wstawiał się on dłużej za nimi. To był tak wspaniały ruch. Dlaczego musieli przeżyć gorzkie rozczarowanie? Otóż na jesieni 1834 roku ludzie nie byli jeszcze gotowi na spotkanie z Panem. Tak, to był najwspanialszy, najczystszy ruch od czasów apostolskich, ale oni jeszcze nie byli gotowi na spotkanie z Panem, bo zostało jeszcze dla nich do wykonania dzieło przygotowania. Miało być dane światło kierujące ich umysły do świątyni Boga w niebie. Musieli w pełni zrozumieć, co naprawdę wydarzyło się w 1944 roku i jakie to ma konsekwencje. Widzicie, czego Milleryci jeszcze nie rozumieli na tym etapie? Nie rozumieli, co robił Jezus w niebiańskiej świątyni. Nie wierzyli, że trzeba zachowywać całe prawo Boże. Nie święcili szabatu. Wierzyli, że po śmierci dusza idzie do nieba albo do piekła. Wierzyli, że piekło płonie wiecznie. Nie mówiąc już o reformie zdrowia i innych rzeczach, tak? Więc nadal mieli nowe rzeczy do odkrywania. Musieli wejść do miejsca Najświętszego z Jezusem, żeby odkryć prawdy, które tam są objawione. W miejscu Najświętszym jest objawione prawo Boże, szabat, reforma zdrowia, stan umarłych, to wszystko jest w miejscu Najświętszym. Musieli wejść tam przez wiarę, aby te rzeczy zrozumieć, stopniowo poznawać.
Wierzę, że prawdziwe dzieci Boże w czasie końca będą mieć charakter, wierność i zaangażowanie takie jak Milleryci. I wówczas Bóg będzie mógł spełnić na nich wszystkie te obietnice. I tak jak w wypełnieniu święta trąb potrzebny był ruch ogłaszający światu, że Jezus zaczyna służbę w miejscu najświętszym, tak samo będzie potrzebny ruch ogłaszający, że Jezus kończy służbę w miejscu najświętszym i niebawem z niego wyjdzie. Ogłaszający potrzebę pokuty i nawrócenia, aby nasze charaktery stały się podobne do charakteru Jezusa, aby każdy stał wiernie, niewzruszenie w godzinie próby, jaka jest przed nami. Ponownie musi być słyszane wołanie, oblubieniec nadchodzi, wyjdźcie mu na spotkanie. Wierzę, że w Bożej mocy to dzieło zostanie wykonane, zanim przyjdzie Jezus. I prośmy Pana, abyśmy mogli być jak te mądre panny, aby każdy z nas miał przywilej uczestniczenia w tym wspaniałym dziele. Powstańmy do modlitwy. Dobry nasz Wszechmogący Boże Ojcze, dziękujemy Ci za te lekcje z historii, w których mogliśmy zrozumieć może lepiej pochodzenie, tożsamość i misję tego Kościoła, który powołałeś na ostatni czas. Wierzymy, że już niebawem Chrystus wyjdzie z niebiańskiej świątyni, przyjdzie na tę ziemię i ponownie trzeba będzie ogłosić światu, że oblubieniec nadchodzi. Chcemy być mądrymi pannami, chcemy otrzymać późny deszcz, by móc przygotować się w pełni na to, co ma nadejść. Na to, by ogłosić światu przyjście Chrystusa, by być gotowymi na czas ucisku, by być gotowymi, aby Jezus mógł nas zabrać do nieba. Panie, poślij nas do pracy, do której nas powołałeś. I nie pozwól, by ktokolwiek z nas pozostał za zamkniętymi drzwiami. Oddajemy się w Twoje ręce, dziękując za wszystko i powołując się na Twoje obietnice, gdyż prosimy o to w drogim imieniu Jezusa. Amen. Amen.